Elo, elo mordeczki, ja jestem Monszi i witam was w kolejnym odcinku na kanale. I się pewnie zastanawiacie, co ja robię na jakiejś dupie, w jakimś pustkowiu, kurde. Yy, no, także w dzisiejszym tym odcinkiem chciałbym zacząć now, nową serię, yy, czyli takie zwiedzanie światów. Yy, tak, aż tak nie mam pomysłu na film dzisiaj. Nie, nie chce mi się, się, nie chce mi się iść do Netheru, a nic innego nie mam pomysłu, co robić na Monsziowie, więc yy, tak. W sobotę idziemy do Netheru, jeśli będzie Monsziowo, a jeśli nie będzie Monsziowo w sobotę, to będzie vlog. Yy, coś z tego na pewno będzie w sobotę. Yy, no, także yy, tym odcinkiem zaczynamy nową serię zwiedzanie światów yy, i w tym odcinku zrobimy taki mini urbex czy coś. Yy, mini urbex, yy, jak to się nazywa? Yy, Fortu dziewiątego Brunek w Poznaniu, Edmunda Taczanowskiego. Chyba, chyba tak. Yy, bo to, to jest ten fort, co skaczemy, co tam byłem ostatnio, co prawdziwy urbex też jego będzie, ale jak będzie ciepło, to bo latem się na urbexy chodzi, a nie zimą, także lecimy zwiedzać fort. Mamy ujęcia z drona teraz, o. Ujęcia z drona. E, tak, generalnie ja to zbudowałem i nie jest to odwzorowane jeden do jeden. E, starałem się odwzorować jak najbardziej umiałem, ale wiadomo, to jest Minecraft, nie da się zrobić w Minecrafcie wszystkiego. Po pierwsze, a po drugie, nie wszędzie też byłem w tym forcie, bo, no bo tam nie można wchodzić. Nie? Byłem trochę, ale no nie byliśmy wszędzie, więc yy, tak, planem, yy, planem tego fortu się sugerowałem, tylko że plan obejmował tylko to, co jest na zewnątrz, także yy, w środku co jest, robiłem tak, wiecie, yy, mniej więcej po swojemu to zrobiłem, bo tak na przykład wtedy nie wiedziałem, że tutaj powinny być jakieś koszary, yy, wtedy nie wiem czego, a wtedy nie wiedziałem, że z tej strony też jest prochownia, wtedy nie wiedziałem w ogóle, że tamto pomieszczenie, co tu jest i tu, to jest prochownia. Yy, ale, aha, i schronów tych betonowych, co tutaj są, też nie ma. Ale generalnie, no coś tam się starałem odwzorować. Yy, tutaj są wejścia też, w prawdziwości tam się gdzieś wchodzi do środka. Ale po pierwsze nie wiem, co tam jest. Chyba takie po prostu pomieszczenia, takie nie wiem, magazyny czy coś. Ale no, także jak mówię, po pierwsze nie wiem, co tam jest w prawdziwości, a po drugie to jest na tyle małe, że yy, po prostu nie miałem jak zrobić tam wejścia, więc to jest, jest, żeby było, ale nie jest to funkcjonalne. No także, no co, mamy fosę, mamy wejście, tutaj powinny, a coś tam chyba jest w środku nawet, jakieś koszary, coś tam nawet zrobiłem, jakieś pomieszczenia.
No, ale tak jak mówię, środek jest bardziej y, zrobiony tak, jak ja myślę, że to jest, niż tak, jak jest naprawdę. Y, wiem, że tutaj też powinien, powinno być więcej pomieszczeń na lewo, na prawo. Y, wejść, y, kaponiera też wiem teraz, że ona jest przedzielona na dwie części. Y, także mamy, bo tutaj jest kaponiera, ona jest cała. O, ta czołowa. A w prawdziwości wiem, że ona jest podzielona na dwie części, ale wtedy też o tym nie wiedziałem, także mamy y, kaponierę całą, a nie chce mi się tego przebudowywać. Y, tutaj nie byłem w tym forcie w środku nigdy. Y, tutaj generalnie... Już? Nie? Dziękuję. E, tutaj generalnie no, powinny być jakieś koszary. Więcej tych pomieszczeń tu powinno być, e, ale wtedy nie wiedziałem, ale nie wiedziałem, że tu powinny być koszary, a jednak jakieś pomieszczenia zrobiłem, więc coś jest, tylko y, są tutaj łóżka bardziej niż cokolwiek innego. No ale dobra, e, urbex zaczynamy nasz, tak? E, tutaj też nie wiem, czy naprawdę tutaj jest takie, w sensie wiem, że w tych fortach były takie zajścia takie w dół, ale nie wiem, co tam jest na dole. W sensie wiem, że tam są jakieś zagospodarowane pomieszczenia przez jakąś firmę, yy, przez jakieś ogólnie firmy. Także nie wiem. Aha, i to jest fort jakby w stanie przed przebudową, ale, ale po zarazem. Jest przed przebudową, ale po, bo nie ma baterii dołączonych, yy, czyli to jest przed przebudową. Ale mamy miejsca tutaj, halo, nie wiem jak się przybliża na Optifine, na tym, na jeden szesnaście. Ale tutaj na przykład już mamy miejsce na działa, yy, więc, yy, a to dodali po przebudowie. A tutaj są. No także to jest takie pomieszane, no jak mówię, ale wtedy też nie wiedziałem, że tego kiedyś nie było. A baterii nie... Miały być baterie na początku, ale jakoś tak za wąsko mi to wyszło wszystko. Generalnie to pomieszczenie, gdzie byliśmy na vlogu pierwszym, to tam właśnie to jest część baterii dołączonej. I jeszcze na tym vlogu byliśmy, tu szliśmy bokiem i do tej kaponiery dotarliśmy, tak jak wam mówiłem, że tam jakby się dalej poszło, jest kaponiera czołowa. Yy, Także tutaj wam teraz wleci plan tego fortu. Teraz go macie na ekranie. Yy, I z tego planu budowałem generalnie. O, tutaj jak widać jest yy, część jakby już, bo jak mierzyłem tutaj na tą baterię dołączoną, to tutaj część jest, potem mi tu wioska przeszkadzała też z tą baterią. Generalnie było trochę przygód. Ile ja to budowałem? Nie wiem, parę dni. Parę dni to budowałem na elekcjach. A co? No, no. A coś mi tu nie wyszło z tym wejściem. <laughs> No to ten, no czekajcie. A dobra, nie będę teraz tego poprawiał, co tam. Yy, mamy wejście. Mamy wejście. Lecimy. Na prawo i na lewo mamy wyjścia jakby na zewnątrz i z tego co wiem w prawdziwości też one tutaj są. Yy, tutaj wyjścia, o. Yy, I w prawdziwości właśnie jak mówię, z tego co wiem one też są. Yy, I, i no, no i tyle, co mogę powiedzieć o tym jeszcze. Tutaj jakieś, nie wiem, gdzie tam się idzie. Yy, tak jak tutaj to już jest, yy, nie wiem czy jest to w prawdziwości czy nie, tu jest chyba wyjście do fosy generalnie. Yy, nie wiem czy ono jest, tu jest w prawdziwości. Może jest, może nie, nie wiem. Mamy wyjście do fosy, generalnie to wyjście jest po to, bo tutaj powinno być wejście do baterii dołączonej, ale no, tak samo fosa nie jest zadaszona, no i tyle. Tu powinno być wejście do baterii dołączonej, ale wejścia do baterii nie ma, bo, bo, bo nie ma baterii. Tak. Yy, no i co? Dobra. Tutaj mamy wyjścia. Także urbex, urbex, kurde. Lecimy dalej. Yy, no i tutaj się zaczyna część, która nie wiem, czy naprawdę tak wygląda. Yy, takie zejście prawdopodobnie jest, ale co tu jest w tym zejściu, to nie wiem. Ja tutaj zrobiłem wyjście do fosy chyba kolejne, a w prawdziwości y, tu są chyba pomieszczenia po prostu do spania. Tak mi się wydaje, że tu na lewo, na prawo się chodziło i się, się do spania były pomieszczenia, ale mówię, nie jestem tego pewien. I mamy jeszcze jedno piętro, czyli y, jeszcze jedną kondygnację, czyli tak jak w prawdziwości mamy trzy kondygnacje. Pierwsza jest ten główny tunel i koszary, druga jest tutaj, y, no i trzecia jest jeszcze niżej. Ale nie wiem, co jest na tych dwóch kondygnacjach dolnych, totalnie nie wiem. Ale mi się wydaje, że jakieś właśnie, mówię, miejsce do spania, yy, jakieś tam magazyny może, czy coś. No także tutaj mamy do, do, do spania takie pokoje jakby. Yy, I tak jak mówię, chyba takie pokoje to na górnej kondygnacji też są, czy coś. No dobra. Yy, o fuck, popsułem. Yy, I co, lecimy do góry. Jeszcze wyżej lecimy. No i co? Ten odcinek nie będzie długi, bo w sumie nie mam co tu pokazywać za bardzo. Kolejne, o, o, to są koszary generalnie. Tylko w prawdziwości koszary jest tak jak tutaj jest wyjście i na lewo i na prawo są takie pomieszczenia. I właśnie tutaj są wyjścia, o. I w prawdziwości też są, oj. I w prawdziwości też są te wyjścia, te schody też są w prawdziwości. Nawet po tych schodach chodziłem.
No, chodziłem, z, byłem na tych schodach w prawdziwości. Yy, tutaj też wchodziliśmy, ale tutaj, yy, no tutaj drzwi były wszędzie, więc yy, no. Ale generalnie się tu przejdziemy. Yy, tutaj teraz wisi taka flaga w prawdziwości. Mm. I tutaj też jest jakieś wejście. Tutaj też na pewno coś jest, jakieś górne piętro, ale ja nie mam tego górnego piętra, bo nie wiem, co tam może być. Mamy kolejne wejście do koszar. No, tu, tu są koszary generalnie. No, tak jak mówię, koszary. Co dalej? Tutaj jakieś pomieszczenia. I tutaj jest ciekawe miejsce, bo to jest miejsce na działo altyre,
Artyleryjski.
artyleryjskie chyba? Chyba tak. Chyba tak to się nazywa. I tu jak się idzie, to teraz są takie betonowe schrony tutaj. Yy, ich tutaj nie zawarłem. Tutaj mamy kaponierę. Yy, no i co? Tutaj mamy też takie zejście, bo byłem tutaj na dole też. Yy, tutaj mamy to wejście do środka. I tutaj mamy wejście do kaponiery. A tu jeszcze powinno być wejście do prochowni, ale go nie ma. Bo nie ma prochowni. Bo nie wiedziałem, że z tej strony też jest prochownia. Więc mamy kaponierę. Yy, I co dalej? Co dalej? Idziemy prosto. Tutaj mamy jakieś wejście na górę. Yy. No tutaj zejście na dół znowu. I tutaj mamy trzy wejścia. Tutaj nie wiem, co jest w prawdziwości, więc zrobiłem zamknięte, bo w sumie to jest zamurowane teraz chyba. Yy, tutaj mamy zejście do kaponiery. Yy, to jest kaponiera. Yy, tu wam wstawię zdjęcie, jak wygląda to zejście do tej kaponiery w prawdziwości, bo zrobiłem, yy, jak tam byliśmy, zdjęcie. Yy, także wam pokażę taki czarny tunel. Jak znajdę to zdjęcie, ale powinienem znaleźć je na Messengerze tam gdzieś. A tu mamy wejście do prochowni. Na lewo mamy prochownię, ona jest generalnie dużo większa w prawdziwości i sufit ma zrobiony z cegły albo z betonu, ale jest, no, także nie zrobiłem sufitu, bo, bo się nie dało, bo od zewnątrz by to źle wyglądało. Na prawo nie wiem, co jest, bo jest, w sensie coś tu było na pewno, ale zamurowali. Nie wiem, czy jakby odnoga do wejścia do kaponiery jakaś tutaj nie była też stąd, ale nie wiem, co tu było. I tutaj jest takie przejście naokoło w prawdziwości i tutaj są wywieczniki po prostu, bo wiecie, jak tam amunicja i w ogóle, żeby tam się dało oddychać, to wszystko to Były takie dziury w ścianach, żeby tutaj wentylacja dobra była. No prochownia, no czyli taki magazyn na amunicję jakąś, nie? Yy, no i w tej prochowni, nie wiem czy mam zdjęcie tej prochowni, ale jak mam to wam po... A nie, nie mam zdjęcia prochowni, ale mam zdjęcie tego tunelu, jak tutaj się idzie. Także też wam tutaj wstawię. O ile mam, bo nie obiecuję. Jak mam, to wam tutaj wstawię. Yy, no i co? Tutaj, tak jak mówię, nie wiem co jest, ale się przejdziemy na urbex tutaj, yy, tylko latem, więc yy, zwiedzimy dokładnie, bo jak byliśmy tam na urbexie, to jeszcze wtedy nie byłem tak obeznany z tematem i jak tam chodziliśmy, to ja nie wiedziałem, że mamy prawą połówkę i lewą połówkę i my e, wchodzimy tędy zawsze, się wchodziło i tutaj na dół i tu od tego zaczynaliśmy i tutaj jak się stało w tym miejscu, to tu jest tak wszystko pozarastane, <clears throat> że to nie wygląda, jakby to było jakimś schematem robione, to wygląda, jakby po prostu było. I tutaj na dole, tam nie idzie chodzić zbytnio, tam jest zarośnięte, trawa, wszystko, wiecie, tego nie widać. Bo tutaj to na przykład to jest ładnie ogolone, no bo przecież to widać, no nie? E, także to jest ogolone. Ale tutaj nie jest, bo nie widać tego, e, więc tutaj ciężko idzie chodzić. Z tej strony, z tej strony jest lepiej, tutaj nie ma tak zarośnięte, ale znowu tu u góry jest zarośnięte, to strasznie jest zarośnięte tu. No, no i tak, zawsze chodziliśmy tu, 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 tu się szło, do tego miejsca się szło i tutaj się zaczynało już bardziej zarośnięte to. I nie wiedzieliśmy, jak my chodzimy do końca w ogóle, co tam się dzieje, jak tu byliśmy. No, także tutaj jest, do, dobrze się chodzi, a tutaj już się można pogubić z tej strony, e, jeśli chodzi o prawdziwość. E, no, co wam mogę pokazać? E, w prawdziwości tutaj jest taka lekka, w sensie tutaj nie ma jej, bo pewno już jest zakopana czy coś, ale tu jest takie lekkie wgłębienie i tu się chodzi. Tu jest jakieś wejście i tutaj się chodzi i wiecie, to było pewno do obstrzału, tak mi się wydaje, było w dziurze, żeby nie było was widać, jak chodzicie. Yy, no i się chodziło. E, teraz tak, yy, na dzisiejszy moment, na teraźniejszy moment, yy, fort wygląda tak, że tutaj ta bateria jest wyburzona, tylko jest jeden bunkier taki jakby. Yy, I tutaj w tej części fosy policja ma magazyny. Yy, Do tej części fosy da się wejść poprzez yy, baterię dołączoną, tam też będziemy wchodzili. Właśnie do tej części fosy da się wejść przez, przez to zejście w dół, co tam wam wsadzałem, opowiadałem, wam pokazywałem kiedyś na dole. Tam się zejdzie na dół, to tam jest tunel i tutaj się idzie, bo tam byłem na dole, ale Nie chodziliśmy zbytnio, bo wiecie, wtedy to młodzi byliśmy, jeszcze drabina była i się baliśmy trochę bardziej chodzić niż teraz z kolegami, więc teraz latem mówię, stąd wybierzemy. No ale latem to bo, bo ja teraz się nie wybierzemy, bo jest zimno i wiecie, warunki ślisko, błoto, nieciekawe to było. Yy, więcej takich informacji technicznych co do tego fortu to wam powiem na takim już prawdziwym urbexie, yy, bo no, no bo tak, teraz nie wiem. Yy, ale właśnie tam jak to było budowane, no z Wikipedii wam przeczytam, jak coś, to z Wikipedii wam przeczytam. Yy, no. Generalnie no to mniej więcej to wygląda jak ten fort, ale jest trochę zbyt taki, zbyt taki. To powinno iść pod mniejszym kątem trochę to też. Ta kaponiera powinna mieć inny kształt trochę, z tego co mi się wydaje. Tak, ale no to jest Minecraft, można to budować. Generalnie ja tego nie robiłem World Editem, ale robiłem to komendami, bo ja to robiłem na jeden szesnaście, ale w World Edita chyba jeszcze wtedy nie było, jak to budowałem. Nie wiem, w październiku był World Edit? Bo ja to w październiku dwa tysiące dwudziestego roku budowałem. Chyba w paź-, tak, w październiku. Nie wiem, czy był na jeden szesnaście World Edit wtedy, ale robiłem to komendami, no po prostu yy, pyk. Yy, i to było... Jaka to była komenda? Nie wiem. Na F to nie fill, to nie było... Czekajcie, zaraz wam znajdę tą komendę. Tak, fill, dobrze. Set block było do postawienia bloku, a to było fill. E, nasze koordynaty, enter. I powiedzmy, zaczęliśmy w tym momencie, no to teraz chcemy, nie wiem, taki kwadrat zrobić, jakby prostokąt, idziemy tu. Pyk. Kolejne koordynaty i powiedzmy chcemy to zrobić z, z kobla. No dobra. Cobblestone, o, no i takie coś, o, nawet kwadrat zrobiłem, o wow. O wow. <laughs> No, a żeby to cofnąć, to, no to ten nie cofnę, bo to nie jest World Edit, ale możemy zrobić grass. Ale nie taki grass. <laughs> Grass, podłoga, blok. O. Yy, no, także w taki sposób robiłem. Aha, jeśli, jeśli chcecie dziurę zrobić, to po prostu robicie fill yy, i zero.
Nie air, a, air, air. Jest dziura. Tak robiłem fosę. Zaznaczałem sobie i fill air. Potem to wykładać ścianki to robiłem, zależy, bo jak taka prosta była, to robiłem e, komendą, a to ręcznie, bo, bo mi się nie chciało z komendami kombinować za bardzo. No dobrze. Także chyba po urbexie, po urbexowaliśmy to. Yy, mogę, nie wiem, no plan wam pokazałem już tego fortu w sumie, więc nic więcej chyba wam nie mogę pokazać, bo, bo nie mam co. Yy, mówię, przejdziemy się na ten urbex latem, na ten fort. Na Dębcu też zrobimy urbex fortu, ale nie wiem, czy na mój kanał, czy do Rivla. Także oczywiście, jeśli chodzi o Rivla, zapraszam was na jego kanał. Yy, dzisiaj na przykład wrzucił film, w sensie dla was wczoraj, z unboxingu mikrofonu, także kupił sobie mikrofon taki sam jak ja mam, bo oczywiście mu poleciłem, tylko on kupił wersję light, bo mu ten zależało, żeby tanio było, bo on teraz tam, nie wiem, na coś chyba potrzebuje pieniądze, więc żeby taniej było i wiecie, no, no mniejsza o to, po prostu kupił light, bo mu też niepotrzebny, potrzebne ramię było, także no, y, możecie wbić tam do niego, y, zobaczyć, zobaczyć coś tam, nie wiem, jakieś filmy, jego tam suba mu zostawcie, nie? Yy, niech tam chłopca, bo co, bo co nie. Macie link w opisie oczywiście do jego kanału. Yy, no i co mogę więcej powiedzieć, no chcecie wbicie też do Popeja, yy, ale do, nie mam linku do jego kanału, więc wpiszcie sobie Popej Unturned, albo u Rivla jest do niego, albo na przykład u Rivla zobaczcie, nie wiem, serwis amortyzatora R S T Dirt, bo ja tam występowałem na tym filmie, więc macie tam wejść, tak, bo ja tam byłem, nie? A jak ja byłem, to macie tam wejść. Dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Do następnego. Trzymajcie się, no i cześć.